Cześć, wiadomo, że logarytm dziesiętny z czwórki w przybliżeniu jest warty 0,6 i logarytm dziesiętny z piątki jest warty 0,7 i mamy obliczyć przybliżoną wartość poniższych logarytmów. Będziemy przedstawiać sobie te liczby logarytmowane jako czwórki i piątki w jakiś tam sposób. Myślę, że będziemy zamieniać na mnożenie, bo to dość łatwo będzie, czyli teraz wiemy, że 80 dzieli się przez 5, no to jest 16 razy 5, czyli możemy sobie zapisać, że to będzie logarytm z 5 razy 16, czyli 4 do kwadratu. Od razu postaramy się już robić więcej kroków naraz. No i teraz, skoro jest mnożenie, to możemy sobie rozdzielić to na dodawanie logarytmów, więc to będzie logarytm z piątki, dodać logarytm z czwórki do kwadratu. Logarytm z piątki już ten jest taki, jakbyśmy chcieli. I jeszcze potrzebujemy tutaj sobie ten kwadrat jako współczynnik wyciągnąć przed logarytm, zgodnie z naszym wzorem dotyczącym potęg, prawda? Tutaj liczby logarytmowanej, czyli będzie tak. I teraz możemy już sobie w przybliżeniu policzyć tę wartość, czyli mamy 0,7, dodać 2 razy 0,6, to nam daje około 1,9. Teraz logarytm z 50, zamieniamy to sobie na logarytm z 2 razy 5 do kwadratu, bo to jest 2 razy 25. I teraz znowu, ponieważ mnożenie, no to robimy sobie dodawanie, czyli mamy logarytm z dwójki, dodać logarytm z piątki do kwadratu, czyli to jest logarytm z dwójki, dodać dwa logarytmy z piątki i w przybliżeniu to będzie warte 1,7. A teraz tutaj mamy piątkę i czwórkę, wszystko w porządku, czyli mamy dzielenie, to zamienimy sobie na odejmowanie, czyli logarytm z 5 odjąć logarytm po prostu z 4 to będzie, czyli wychodzi tutaj około 0,1. Teraz logarytm 0,5, czyli jest to po prostu logarytm z 1 drugiej. No i teraz przekształćmy sobie to tak, żeby mieć czwórkę. Myślę, że to będzie dość łatwe, bo możemy zrobić sobie tak, że najpierw zapiszemy sobie 1 drugą jako 2 do minus pierwszej i teraz możemy sobie zapisać to jako logarytm z czwórki, a żeby z czwórki, żeby to jakby nie zmienić wartości, no to trzeba by było dodać tutaj pierwiastek z tej czwórki, prawda? Bo to, żeby to było równe 2. 2 to jest 4 do 1 drugiej i jeszcze to jest do minus pierwszej, czyli będzie to logarytm z czwórki do minus 1 drugiej. Wystawimy sobie potęgę przed, minus 1 druga, logarytm z czwórki. No i teraz to jest po prostu minus 1 druga razy 0,6, czyli minus 0,3 w przybliżeniu. Teraz 2,5. Po prostu zapisujemy to jako logarytm z 5 przez 2. No i teraz dwójka nam trochę nie pasuje, prawda? Więc fajnie by było, może od razu zamienimy to sobie na Różnicę logarytmów, czyli logarytm 5 odjąć logarytm z 2. A logarytm z 2 to jest logarytm z czwórki, z pierwiastka z czwórki, czyli czwórki do 1 drugiej. Prawda? 4 do 1 drugiej jest równe 2. I teraz logarytm z 5 przepisujemy i wystawiamy potęgę przed. No więc mamy tutaj logarytm z 5 odjąć 1 drugą logarytmu z 4, czyli wychodzi nam tutaj około 0,4. Teraz następny. Logarytm z 0,64. No to teraz możemy sobie go przedstawić jako logarytm z 16 25. I wychodzi tutaj nam 4 do kwadratu dzielone przez 5 do kwadratu, bo jak tu sobie wpiszecie 64 setne, no to możemy to sobie przez 4 skrócić. Jak skrócimy przez 4, no to wychodzi nam 4 do kwadratu przez 5 do kwadratu. I zamieniamy teraz na odejmowanie, czyli logarytm z 4 do kwadratu odjąć logarytm z 5 do kwadratu, czyli 2 logarytmy z 4 odjąć 2 logarytmy z 5. No i to daje nam tutaj około minus 0,2. Teraz logarytm z pierwiastek z 2 razy 5. Piątka jest w porządku. Zamienimy sobie to od razu na dodawanie. Plus logarytm z pierwiastka z 2. A pierwiastek z 2 to jest 2 do 1 drugiej. I jeszcze doprowadźmy sobie do tego, żeby mieć czwórkę tutaj. A dwójka to będzie pierwiastek z 4, prawda? Czyli możemy sobie zapisać, że to będzie 4 do 1 drugiej, to jest dwójka. I to jest jeszcze do 1 drugiej. Czyli mamy logarytm z 5, dodać logarytm z 4 do 1 czwartej, czyli to będzie logarytm z 5 dodać 1 czwarta logarytmu z 4 i to wychodzi mniej więcej 0,85. I jeszcze ostatni przykład, czyli zamieniamy sobie tutaj na logarytm z 5 do kwadratu razy 4 do 1 trzeciej. To jest po prostu inny zapis tego pierwiastka. Czyli zamieniamy na dodawanie logarytm z 5 do kwadratu, dodać logarytm z 4 do 1 trzeciej i wystawiamy przed logarytm, 2 logarytmy z 5, dodać 1 trzecia logarytmu z 4, no i to wychodzi nam mniej więcej 1,6.